No i co? Przyczepka ładna?
dwudziestego siódmego stycznia mamy nową przyczepę, kupiona, odebrana. Jedziemy w trasę z Łodzi do Torunia.
Czyli dwieście kilometrów na pierwszy raz.
Tak, autostradą. Pogoda, wszyscy widzą, widzą jaka jest.
Pogoda jest taka.
Czyli śnieg z deszczem, czyli silny wiatr.
Lusterka dodatkowe zainstalowane.
Czyli Paweł pierwszą będzie miał przeprawę i pierwsza przygoda przed nami.
Jedziemy.
Bez dzieci, żeby wszystko sprawdzić. Wszystko ok, więc trzymajcie za nas kciuki i za dobre użytkowanie.
No i witam. W dzień zakupu niestety nie można było dokładnie nagrać filmiku ani nic, bo pogoda była, widzieliście sami, przeokrutna. No zobaczcie, tak to wygląda już jak stoi pod domem. Prezentuje się całkiem fajnie, przekuwa wzrok. Sąsiedzi pukają z delikatną zazdrością. No na razie z takich rzeczy e, dokupiłem tutaj taki, e, taką kulę zabezpieczającą do haka, żeby ktoś po prostu nie podczepił, nie, po, nie odłączył. A teraz tak wam na szybko pokażę w środku. Co mi się nie podoba, to ten zamek. Wiecie co, tak o, jak się go zamyka, to trzeba trochę techniki. Ja to chyba z dwadzieścia razy próbowałem, zanim mi się udało. Już teraz trochę czuję, jak to działa. Więc ten zamek ja myślę, że mogliby poprawić, bo trochę działa jak w dużym Fiacie. E, no i dobra, zobaczcie, na razie z takich rzeczy to tylko do środka rzuciliśmy tutaj chodnik, e, znaczy wycieraczkę i taki mały chodnik. Mm, no i tak wygląda przyczepa, zobaczcie. Tutaj mamy stolik i e, dwa fotele na dzień, także wygodnie mogło, że sobie osoba czteroosobowa siedzieć, nie wiem, grać w grę czy zjeść posiłek. Na noc się to składa w dół i robi się duże łóżko. Tu mamy ogrzewanie, piecyk już odpalałem, sprawdzałem, w ciągu pół godziny jest dosyć ciepło. I z tyłu spanie dla dzieciaków.
I kibelek. Nie pokazuję jakoś hiper dokładnie, bo jest pełno tych filmów. A z tej strony też tak na szybko pokażę, bo znowu <clears throat> tutaj mogą być drobne różnice w zależności chyba od przyczepy. U nas akurat jest tak, że e, chyba ta część gazowa jest taka sama wszędzie, a my mamy już tą część, że mm, kran jest już tutaj schowany. Także jakby miała się woda lać, to się nie wyleje na zewnątrz. I taka lodóweczka, zobaczcie, z zamrażarką. O, całkiem fajna, zgrabna. No i tyle. A tu jeszcze sobie wstawiliśmy, zobaczcie, temperaturę, jaka jest. I jeszcze wam tak na szybko powiem, ja wiem, że tych filmów też jest full na YouTubie. Wybrać kampera czy przyczepę. Ja wam powiem o naszych personalnych e, przemyśleniach i wyborach. E, my ogólnie chcieliśmy kupić kampera, ale budżet, jakim dysponujemy, pozwalał nam na zakup kampera mniej więcej z dwa tysiące siódmego, dwa tysiące ósmego, czyli mówimy już o autach piętnasto-szesnastoletnich, tak? Um, ja mam takie doświadczenia, że niestety za każdym razem jak coś kupuję, to muszę naprawiać, chociaż jest zawsze igła, nie? Więc e, raz, że chcieliśmy nową, tak jak widzicie, ta przyczepa jest naprawdę fajna. Ona jest, te mebelki nowe, jak się wchodzi, no znowu na filmie tego nie czuć, ale jest taki fajny, przyjemny zapach nowości. A dwa, z pracą. Trochę zdalnie też pracujemy, więc e, w czasie jak na przykład jedna osoba, ja czy Agata, jesteśmy tutaj w przyczepie z dzieciakami, druga osoba może iść, rozłożyć sobie stolik w aucie i pracować w aucie i nie przeszkadzamy sobie. No w kamperze byśmy nie mieli tego luksusu. To, to w sumie tak naprawdę przeważyło. No i ta, no, ta nowość. No i ta nowość i plus to, że chcę podpiąć, jechać i rozkoszować się nowym zakupem. E, planujemy teraz w sobotę wyjazd. Pojedziemy nad morze. Mamy zamiar stacjonować na dziko, więc będziemy szykować przyczepę przez cały tydzień i dogramy resztę już wam, jak się urządziliśmy. Także będziemy kampingować. A, no właśnie. I powiedziałem przed chwilą, że chciałem kupić i nie denerwować się, że coś jest nie tak. Mm, idźmy do Bakisty, pokażę wam, jaki drobny mankament wykryliśmy zaraz po zakupie. No i dobra, jesteśmy w Bakiście i zobaczcie, tutaj jest taka sprzączka, e, taka jest sprzączka, ona jest z drugiej strony, już ją pokazuję, do spinania, o tutaj ona jest, tutaj wygląda, widać, do spinania butli. Ja postawiłem butlę z tej strony, spiąłem ją, nie używając, uwierzcie mi, jakiejś większej siły i sprzączka pękła. O, tutaj leży. Po prostu jest marnej jakości plastik. Ale założyłem pas transportowy i ta butla jest teraz sztywna.
Ale to powiedzmy jest mniejszy szczegół. Większy to jest tutaj, już też, też tutaj uszczelniłem e, po prostu klejem na gorąco, bo wiem, że on się w razie co łatwo ściągnie. I tutaj była taka smuga, już to powycierałem. Stąd po prostu jak, jak jechaliśmy, to leciała woda. Dobra, wracam do opowieści, bo mnie sąsiadka zatrzymała. No i wiecie co, tu były takie zacieki wody, wstawię też zdjęcia, bo Agata zrobiła i to jeszcze raz przypomnę. Tutaj zakleiłem takim klejem. Mm, dlatego, że się chyba okazało, że tutaj nikt nie zasylikonował pod spodem tych świateł i przez to po prostu jak jechaliśmy, padał deszcz i woda. Nie było może tej wody jakoś hiper dużo, ale jednak tu zachodziła, wolałbym, żeby nic nie zamakało. Dobra. To na razie takie mankamenty, jakie mamy. Bo mamy sobotę. Powinniśmy być nad morzem, a nie jesteśmy. I powiedzieć, że <sighs> jestem lekko zdenerwowany i zawiedziony, to nic nie powiedzieć. Zaraz wam pokażę, jak wygląda napięcie na akumulatorze. Ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że specjalnie założyłem w aucie kostkę trzynastopinową z pełnym podłączeniem do prądu, po to, że jak będę jechał, to w czasie jazdy ładuje się akumulator pokładowy i ładuje się i działa lodówka, tak? Czyli mamy wszystko, czyli jak stajemy gdzieś na dziko, to mamy pełen zapas prądu i nie musimy się o nic martwić, tak? Czy tam jedziemy gdzieś w podróży. Ech. Po podłączeniu okazuje się, że w ogóle, okej, nie wiem, czy lodówka działa, czy nie działa na tym prądzie z auta, no bo skąd mogę wiedzieć, bo ona działa też na tej baterii, więc musiałbym to rozłączać, ale też nie jestem pewien, czy to jest dobry system. Więc wymyśliłem, że podłączę miernikiem i sprawdzę po prostu, jakie jest napięcie na klemach po podłączeniu, co mi się wydało zupełnie naturalne i normalne. No i załóżmy tam akumulator miał dwanaście trzy czy dwanaście dwa, mm, <clears throat> ale po podłączeniu w ogóle to ani drgnie, czyli rozumiem, że ładowania nie ma, tak? E, trzy dni, trzy dni spędziłem na forach, szukając może jakiś schemat elektryczny, może w przyczepie jest jakiś pstryczek, gdzie trzeba to przełączyć, tak? Jakiś hebel, tak? Że trzeba to odłączyć, przełączyć i że wtedy to działa. Pisałem nawet do jednego człowieka, który prowadzi swój kanał na YouTubie i tam dosyć mocno opisuje wady i zalety tych przyczep. On mi <laughs> on wprost napisał, że u niego po podłączeniu działa to wszystko z automatu, napięcie na klemach mu się podnosi i on wie, że to działa. I u mnie tego nie było. Pokażę wam teraz napięcie na tych klemach, chociaż w sumie z drugiej strony, czy to coś wam da? No ale dobra, pokażę wam i za chwilę wam powiem, czego się dowiedziałem, bo za każdym razem jak wracam do tego myślami, to bardzo mocno rośnie mi ciśnienie, o tak powiem, najdelikatniej. I zobaczcie, napięcie na klemach jest No w sumie ja nie mam w tym momencie podłączone, no ale tylko tak pokazuję proforma, w jaki sposób to sprawdziłem. Podłączyłem do klem, e, podłączyłem do auta, nic, zero różnicy, tak? No i teraz idziemy tutaj do tyłu. Będę się wspomagał światłem zewnętrznym. I zobaczcie, tutaj sobie, tu mamy z tyłu całą wiązkę. O. I pokażę wam najlepsze, bo, aha, właśnie, skąd ja to wiem? Bo trochę okrężną drogą przez księgowość w fabryce Niewiadowa um, udało mi się znaleźć kontakt do pana, który jest kierownikiem, a kierownik dał mi do elektryka, który już to montuje. No i zobaczcie. I pan mi powiedział, gdzie należy znaleźć końcówkę wiązki. Ta wiązka wychodzi aż do tyłu. I uwaga, przewody odpowiedzialne za ładowanie akumulatora, lodówki i masa są tutaj z tyłu. Uwaga, zakończone i nie ma ich do czego podłączyć. I powiem wam, że jestem osłabiony. Jestem osłabiony po prostu tym, że miało być bezproblemowo, a jest problem. I, bo już się zma- I po pierwsze się cały tydzień z tym zmagałem, zamiast się pakować do tego wyjazdu sobotniego, to ja szykowałem przyczepę pod względem technicznym. Podkreślę, przyczepę nowiusieńką, która powinna być podłączona i działać. Czas na psucie się w niej to jest dopiero za lata, a nie na etapie fabrycznym. I teraz jeszcze pytanie, którego ja nie rozumiem. Jak ona mogła wyjść z fabryki niekompletna? Przecież ktoś tam podpisuje jakąś listę zadań, które wykonał. Pytanie, jak dystrybutor, czy tam dealer, jak ona mogła przejść przegląd zerowy, mając niepodłączone kable? Jak to ktoś sprawdzał? A właśnie, a propos, najlepsze. Zadzwoniłem do dealera. <clears throat> Wiedziałem, że pan, który jest sprzedawcą, czy tam szefem sprzedaży, jest na urlopie i chciałem omówić temat z kimś, kto go zastępuje, a tu uwaga, okazuje się, że go nikt nie zastępuje. Więc w sumie odkryłem chyba ten fakt, jeśli dobrze pamiętam, w środę albo w czwartek rano. I no czekam do poniedziałku. W poniedziałek będę dzwonił i, i to omawiał, ale powiem wam, że sam nie wiem jeszcze, co zrobię z tym fantem, jak to rozegram. Eee, w sumie to nie ja się powinienem martwić, tylko ci, którzy spieprzyli tą robotę. Powiem wam, że jestem osłabiony, wiecie?
Nie wiem, na tym polega budowanie marki Niewiadowa. Na takich pierdołach, na takich niedopatrzeniach. Słabo.